Jeżeli chodzi o cenę implantu, cena w naszym gabinecie to zaczyna się od dwa i pół tysiąca złotych. Natomiast jest ona uzależniona też od kilku czynników, czy trzeba odbudować kość, na jakim poziomie, ile trzeba tej kości odbudować i to ma wpływ na, na cenę implantu. Na implant wykonujemy tylko i wyłącznie korony pełnoceramiczne najwyższej jakości, więc nie ma też ryzyka wystąpienia jakichś objawów alergicznych, uczuleń u pacjentów. Z założenia pracujemy tylko na najlepszych implantach i na materiałach antyalergicznych. Stąd uważam, że cena implantu w stosunku do wykonania właściwej pracy jest niska. W zębach funkcjonuje się codziennie, gryzie się komfortowo, nie trzeba wyjmować żadnych uzupełnień ruchomych. Tak naprawdę zębami dobrze wykonanymi na implantach cieszymy się siedem dni w tygodniu, przez całą dobę, przez cały rok.